<laughs> Ale cię wrobiłem.
Wiedziałem, gnoju.
<laughs> Nie wiedziałeś, że cię wrobiłem.
No przecież mówiłem, że tam, że to w kółko będziesz szli.
<laughs>
Nie, no dobra, to idę, chuj. Niech nie będzie, mówię. Nie będę sam zapierdalał.
Jo, ale wrobiłem cię.
Nie, nie robiłeś mnie.
<laughs>
Bo mówiłem wcześniej, że to jest dookoła.
Ja,
Kurwa, tylko wiem, że jak ciągle się idzie w lewo, to się chodzi dookoła, nie?
a teraz idziemy na dół, ja?
Tak.
Dobra. <laughs>
Co? Idź na dół, kurwa.
Wiesz, że ta droga prowadzi do ławki, musimy iść z powrotem.
Nie!
<laughs> Dobra, ale robimy kółko, kurwa.
Ta droga do ławki, kurwa.
No, zakład o ile?
Wypierdalaj.
O ile?
O, nie wiem, o zero.
No, naprawdę chcesz kółko iść?
No do jakiejś ławki na pewno.
Ja? Ale naprawdę chcesz kółko iść?
Tak, kurwa, chcę iść kółko. Jebie mnie, to idę kółko, to idę, kurwa, kwadrat idę.
Ja? Dobra, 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 dobra. O kurwa.
No a teraz jakbyśmy poszli, byśmy dopiero, kurwa, kółko szli. Znowu.
<laughs> A teraz robimy kurwa 3 razy większe.
Pojebało cię.
<laughs> Dobra, kurwa.
Już jakieś mi to.
Jo.
Co to za parking?
Ale ty jesteś muł.
To od żywych trupów.
Zakład, że to jest ten kółko.
Chuj, kurwa, no dobrze, walej sobie takie kółko nie swoje.
Dobra. Tyle, że moje było kurwa malutkie. A zobacz, gdzie my jesteśmy teraz.
Kurwa, już nie wiem, gdzie my jesteśmy. Łazimy jak debile.
<laughs>
Zimno mi, kurwa.
Zobacz, widzisz? Kurwa łapka.
Gdzie? Gdzie ty łapkę widzisz?
No nie widzisz? Tutaj są te rampy jebane.
No dobrze.
I kółko zrobiliśmy.
Kurwa.
<laughs>
Ała, kurwa.
No kółko zrobiliśmy czy nie?
No, nie.
Jak to nie?
Takie ui kółko.
Uj, kółko.
A już nie wiem, kurwa, w ciemności gubię się.
<laughs>
I'm fucking zabłąkany.
Ej, fucking zabłąkany. Kurwa, po trawie, ja?
No a po czym, kurwa?
Po...
Dawid, przyjeżdżaj po mnie.
<laughs>
Zgubiłem cię. W lesie jakimś jestem. Gdzie dokładnie? No przy jakiejś sośnie. Ale to kurwa są wszędzie sosny.
Jaki ty? Skąd to znasz z kabaretu, nie?
Nie, z jakiejś... Nie wiem w zasadzie.
To z filmu.
Nie wiem, może z jakiegoś filmu, może z jakiegoś kabaretu, szczerze ci powiem. No nie wiem.
Ale mi zimno łapy.
Nie też. Kurwa, przez twoje kółko byśmy już mieli ciepłe. Kurwa, w domu.
Zobacz, jak tu biało.
Liście. Śnieg.
To kurwa.
Co?
No, na ścieżkę. A gdzie? To idź tam. W gówno wlazłem chyba. O kurde.
Wszędzie jest tak miękko, że mi się wydaje, jakbym po gównach latał.
<laughs> Zobacz kółko.
Kurwa! Dobra, idziemy już!
A już byśmy byli tu.
Ogarniamy już, kurwa, idziemy do chuja.
Dobra, idziemy.
A już mi się nie chce, już mi zimno.
Ale kółko zrobiliśmy.
Ale zajebiste.
Czemu?
Nie wiem. Ale nie, już teraz mi zimno, kurwa, idziemy.
Dobra. To w lewo.
Dlaczego tędy nie możemy iść?
To w lewo.
No to kurwa, już nie wiem, którędy. Ja już naprawdę, teraz to kurwa mam taki mętlik w dupie, że nie wiem. Kurwa, chcę do domu! Wróćmy z tego lasu!
Widzę wszędzie sosny.
Ale gdzie dokładnie, ale gdzie dokładnie? No kurwa, przy sośnie. Są kurwa wszędzie sosny! Akurat z treningu wychodzisz.
Ja? Puda?
No. Chodzisz. No ale oga, teraz już idziemy.
Dobra.
Kurwa, znowu kółko.
<laughs> Nie wiem co ty.
Ja pierdolę, znowu kółko.
A jakby to była znowu kółko, to co byś zrobił?
To mi to kurwa usiadł i płakał.
<laughs>
Bym dzwonił do mamy i mówił, że jestem przy jakichś sosnach. Kurwa, zabierz mnie stąd. Kurwa, teraz znowu idziemy kółko. Jakieś sosny tutaj są, ja widzę znowu. Kurwa, tutaj nie idę na pewno w lewo. Kurwa, jak w prawo pójdziemy, to znowu zrobimy kółko.
No dobra, to robię kółko.
Kurwa, nie!
<laughs>
No ogar, kurwa, idziemy zaraz cały czas prosto.
Dobra, spoko. W lewo czy prosto?
Albo w lewo. W lewo!
Nie, tam są nowe osiedla, wiesz gdzie wyjdziesz.
To pójdę sobie do domu!
<laughs>
Kurwa, to tędy wyjdzie, dobrze.
Pojebany jesteś, to nie...
A założymy się?
Wiesz gdzie jest grosik? Fu, <laughs> grosik. To ten.
Kurwa, zgubiłeś mnie, pierdolcu.
Ej, a wiesz, że groszek to grosik?
O.
No jakie co? No grosik.
No, grosik to to.
No to grosik.
No to fajnie.
A idziemy do grosika?
Nie. No kurwa, my tu już byliśmy.
Ale <laughs> dawaj do Darka.
A gdzie on mieszka?
No w Farhilu.
A to idziemy.
Ja?
Nie.
<laughs>
No kurwa, ja muszę iść do domu, a ty mnie tu prowadzisz w jakimś kurwa zamętlonym gównie.
Stary, na siódmą do domu, ja? <laughs> Zajebiście.
Co nasze do domu?
Co, pyta?
To już dawno było po siódmej. Jest.
Tak.
No przecież jest 20:30.
Pierogi. Cześć, śmieszne nie było.
Kurwa, ja chcę do domu.
Ale to nie było śmieszne, to był zwykły suchar.
Jaki? Że pierogi?
Ja.
A nie dobre pierogi.
Dobra, pierogi? A co ty teraz pierdolisz i zrobili?
Kurwa. Znowu ławkę widzę.
<laughs>
To nie widzę ławki, ale kurwa zaraz ją pewnie ujrzę w pizdu.
Ej, wiesz, że jak wrócisz do domu, będziesz miał w chuj niespodziankę?
Czemu?
Zobaczysz.
Co mi tam zrobiłeś?
<laughs>
Ty już tam byłeś? A tam już 24, ja wchodzę.
Jo, ale pewnie jutro, bo trochę dupia.
Co?
No zobaczysz, to jest ławka.
A co jest długie?
Jeszcze trzeba z polskiego napisać.
Ja jebie. Szybko dzisiaj napiszę pół, jutro pół i dobrze będzie. No co?
<laughs>
Kurwa, znowu ławka.
Nie.
Sosny, jebane sosny.
Ja? Sosny widzisz?
No.
Ja widzę domy. Jesteśmy na tropie. O, będziemy jak Bear Grylls zagubieni.
Kurwa ławka.
Nie.
No teraz nie. Słyszę jak teraz Bear Grylls, naprawdę. Słyszałem z helikoptera, ja nie wiem, gdzie jestem w ogóle. Te drogi kurwa wszystkie takie same zrobili. Ja pierdolę, nie mogli jednej niebieskiej, czerwonej, zielonej zrobić.
<laughs> Jo!
Kurwa, wszystkie te same dali.
Pojebało cię.
Jeby genetyczne. Kurwa ławka.
<laughs> Już nie ma ławek.
Ja jebie.
Pędzlu.
Nie ma nawet ławek tu.
No, teraz idziemy na prawo.
Kurwa.
No co? Chcesz dojść do domu, to idziemy w prawo.
Bo tu już nie ma innej drogi chyba.
<laughs> No jest jeszcze prosto.
Nie wiem, czy dobrze widzę, ale chyba nie ma.
Nie ma? Nie drzyj się tak!
Kurwa, nie w prawo, tylko... Nie. Stary, to już sam się kurwa skołowałem w pizdu.
Dobra.
Ja już kurwa jak Bear Grylls jestem. Co obczałem teren, weź. Kurwa, znowu ławka?
Która godzina?
20:35, stary. Ja pierdolę, ogarnij! Ja muszę do domu. No kompa czuj!
<laughs> To jak siądziesz na kompa, to będziesz miał jazdę.
Jebie, co żeś mi za wirusa wpierdolił?
<laughs> Tylko że to trwa już kurwa chyba z 20 minut, to jest za długie.
Ale co trwa? Czy to kurwa kręcisz?
<laughs> Nie.
<laughs> A nawet jakby to pierdolić to.
<laughs>
To jak jest zajebiście.
Nie ma bunkrów. No i tak jest zajebiście. Piotrek.
Są kurwa wszędzie sosny!
Ale Piotrek.
Co?
Przyspiesz, ale powoli.
Co?
Żartowałem, idioto, chodź tędy!
Po co mam przyspieszyć powoli?
<laughs> No, jak laska, jak laska.
Ej. O kurwa, ja nie mam czasu już. No ja pierdolę, nie patrzę tu. No ja jebie, już do ludzi kurwa. Ja jebie.
Ja jebie. Ej, zaraz tutaj nas kurwa śmierdzi złapie.
Tam. Kurwa, gdzie jest mój dom jebany?
<laughs>
A ja home, kurwa! Kurwa! Kurwa!
Ja chcę do domu!
Znowu będzie ławka, będę czekał, aż będzie rano i kurwa będę coś widział. Mam ciemno jak w dupie.
<laughs>
Świadomy byście mogli zainwestować, gnoje. Gdzie teraz kurwa idziemy? Bo ja już nie wiem.
Ale ty to ja też nie zamykę, nie?
Czy tu jest droga?
<laughs> No, jest droga tutaj.
Ja nie widzę jej.
Chodź tu.
Widzę, jak będę kurwa.
Piotruś. Cześć, Piotrek. <laughs>
Ty dostaniesz, zaraz kasa.
O, kup Snickersa w grosiku.
Nie mam kasy! Nawet grosza.
Aha, funta! Funta masz frajerze.
Nie.
O.
O co mnie posądzasz? Kurwa, znowu łapka?
<laughs> Nie.
Dlaczego wszystko jest tu w pizdu takie samo?
<laughs> Bo to sosny. <laughs>
No, na serio myślę, że tu wszędzie są sosny. Kurwa, znowu łapka?
Nie. Ale zimno.
To kurwa, jakbyś nie prowadził nas tak pijany, to byśmy już dawno byli. No kurwa, znowu ławka.
Pierdalaj od tej ławki.
A ja tu znowu widzę ławki!
<laughs> Wszystkie są sosny. <laughs>
Kurwa, my tędy już szliśmy, do chuja pana.
Ja?
A bo ja już mam schizy, ja nie wiem.
No to trudno. Nie.
Ty, pokaż ile już nagrałeś.
<laughs> Pojebany jesteś, nie nagrywam.
Dyktafon czy kamera?
Kurwa, kamera, jo? Pojebało cię.
Nie wiem, zawsze dźwięk.
Kamerę to mi nagrywa 5 sekund, nie pamiętasz?
A, to jest prawda. Kurwa, ławka. Stara mnie zabije.
<laughs> Też nagrywasz?
Oczywiście. Nie wrzucaj tego na YouTube, geju. Ani na Face'a!
<laughs>
Bez oznaczników, proszę!
Czemu? Stara się złapie.
<laughs> Ona szpieguje moje FB. Ona jest FBI.
Dobra, włazisz? Włazisz na kompa i gramy w Tibie.
Nie ściągniętej, musiałbym się ściągnąć.
Ja?
No?
Ściągnij.
Wczoraj radio kazał mi ściągać Minecrafta i napierdzielałem.
Ja?
No.
Weź.
Budowałem sobie dom.
<laughs>
Na zajebistym serwerze.
Serwerze.
A
Ty ściągnij tą Tibię zajebaną.
nigdy nie.
Ściągaj.
Nie.
Ściągaj gacie.
Nie, nie, już raz mi dzisiaj próbowaliście.
<laughs> Ale kolka mnie złapała.
Nie dałem się. No kurwa, pięć kółek przez ciebie idiota robimy, to ci nie dziw.
Umieram!
Bo ja tu wszędzie kurwa widzę sosny.
<laughs> Sosny. Dobra, chodź, wracamy, kurwa.
Nie!
To nie ma kurwa drogi dalej.
Czekaj, wstaję.
<laughs> Spoko.
Jest!
<laughs> Jest.
To już poznałem.
<laughs>
Bo tu kurwa nie ma sosen. Nawet dęby rosną.
Same dęby. Co jesteś? Masz ryj jak dąb.
Nie obrażaj świerku.
Świerku. Ja jestem.
Mój kochany przystanek.
<laughs> Taki debil.
O, Dawid.
<laughs>
I tu zabierać na herbatkę, ugrzać rączki, papulki i mogę iść.
Ja?
No. Pewnie Paweł mi nie otworzy. A już na tej porze wszyscy śpią.
<laughs>